Słuchacie Millennium Podcast, audycji Banku Millennium. Dla wielu z nas bank jest dzisiaj głównie w aplikacji, w smartfonie. Ziściło się hasło z kultowej reklamy There is an app for that. A jaka czeka nas przyszłość? Krzysztof Kurek, zapraszam na Millennium Podcast. Kupujesz bilet do kina? Otwórz aplikację Banku Millennium. Ubezpieczenie również znajdziesz w aplikacji. Podobnie z biletami komunikacji miejskiej, płatnościami z autostrady, voucherami na oprogramowanie i tak dalej, i tak dalej. Jakie dodatkowe usługi mogą jeszcze trafić do bankowych aplikacji w smartfonach? Ze mną Robert Jaworski, kierownik w Departamencie Rozwoju Aplikacji oraz Tomasz Perski, kierujący Zespołem Bankowości Codziennej w Departamencie Bankowości Elektronicznej. Porozmawiajmy o rozwoju aplikacji mobilnych banku. Panowie, jesteście w stanie zdradzić słuchaczom już dziś, co wkrótce znajdą w aplikacji mobilnej Banku Millennium?
Odpowiedź na wszystkie swoje potrzeby finansowe, swój bank.
Bo na pewno robimy wiele innowacyjnych, ciekawych projektów, natomiast co się ukaże w następnych wersjach aplikacji, to myślę, że musimy zaczekać jeszcze, także nie będę teraz zdradzał szczegółów.
Tak myślałem, że nie będziecie chcieli mówić o tym, co jest planowane, bo to nigdy nie jest łatwe w bankowości. Pytanie do ciebie, Tomek. Jaka jest strategia rozwoju aplikacji mobilnych w Banku Millennium?
Tutaj odpowiadając na to pytanie, chciałbym wrócić trochę do korzeni, do historii. Myślę, że warto przytoczyć taki slogan, który był aktualny w 2009 roku, gdy Apple reklamowało swój sklep aplikacji mobilnych, wykorzystało taki slogan There is an app for that. Później wszyscy deweloperzy aplikacji i serwisów wykorzystywali to hasło i Apple to opatentowało jako swój własny w 2010. No i to w żaden sposób oczywiście nie wpłynęło na ten rynek czy na świadomość tego, że faktycznie na każdą rzecz możemy znaleźć odpowiedź w postaci aplikacji mobilnej i ten rynek eksplodował. Eksplodował za granicą, w Polsce i pojawiły się pierwsze aplikacje bankowe. W 2009 były to pierwsze aplikacje dla iOS-a, później dla naszego banku w 2011 pojawiła się pierwsza aplikacja i klienci banków zaczęli przesiadać się na te aplikacje, więc już w 2012 mieliśmy 1 200 000 użytkowników bankowości mobilnej. W 2015 roku było ich już 5 milionów, a dzisiaj jest 20 milionów. Więc to tylko pokazuje, jaka duża jest dynamika. U nas oczywiście ta liczba wynosi 2,3 miliona i wciąż rośnie bardzo mocno.
Więc rośnie cały rynek. Nasza bankowość mobilna rośnie chyba najbardziej dynamicznie na rynku. I naszym celem strategicznym jest, żeby 90% naszych klientów znalazła się w kanałach zdalnych i 85% z nich, żeby korzystało z aplikacji mobilnej.
Wspomniałeś hasło There is an app for that, a my mamy tą jedną aplikację. Chcielibyśmy, żeby klienci w niej byli jak najczęściej, tak?
Tak, to prawda. To też jest jakby ciekawa zmiana, bo jakby początkowo podejście było takie, że oczywiście there was an app for everything, dla każdej pojedynczej rzeczy była aplikacja, ale później można było zaobserwować tendencję integrowania aplikacji ze sobą, łączenia funkcji, agregowania ich w tak naprawdę super aplikacje. No i tutaj jakby nasza aplikacja oczywiście spełnia obecnie tą definicję, bo zawiera naprawdę bardzo dużo funkcji.
No właśnie, na co dzień współpracujecie ze sobą. Ty wspomniałeś już to hasło super aplikacji bankowej, super aplikacji, a ja bym chciał dojść tutaj do Roberta. Czy ty jesteś w stanie dzisiaj wymienić wszystkie usługi, jakie są w naszej aplikacji?
To jest bardzo trudne zadanie, dlatego że tak jak wspomniał Tomek, my tą aplikację rozwijamy już wręcz od kilkunastu lat, także to jest bardzo duża aplikacja, która ma szereg różnych funkcjonalności, także ciężko, ciężko zliczyć je wszystkie i cały czas dokładamy nowe.
To łatwiej ci pewnie będzie powiedzieć o technologii. Gdybyśmy mogli popatrzeć na rozwój tej aplikacji pod kątem technologii, jakie nowe technologie mogą ją diametralnie zmienić. 5G, automatyzacja jakaś.
5G akurat jest pewnie bardziej istotne w przypadku aplikacji streamingowych, gdzie rzeczywiście wysyłamy, odbieramy bardzo dużo ilości danych. Tam ma to większe znaczenie. W przypadku aplikacji bankowych pewnie ma mniejsze znaczenie, szczególnie że nasza aplikacja jest bardzo dobrze zoptymalizowana. My nie wysyłamy dużej ilości danych, nie odbieramy tak dużych ilości danych, nie obciążamy też tak telefonu użytkownika. Także to 5G, czy nawet trochę wolniejszy internet nie wpływa negatywnie na działanie aplikacji. Natomiast jeżeli już jesteśmy przy technologii, no to tutaj na pewno dla nas kluczowe jest to, żeby ta aplikacja mobilna się nie zestarzała, bo tak jak też Tomek wspomniał wcześniej, my tą aplikację rozwijamy już od kilkunastu lat i bardzo ważne dla nas jest, żeby dbać również o tą stronę technologiczną. Bardzo dużo inwestujemy w nowe technologie przy tworzeniu tej aplikacji. Tutaj bardzo dobrym przykładem jest to, co robimy obecnie, czyli przechodzimy na najnowsze frameworki w tworzeniu ekranów, w ogóle zmieniamy sposób podejścia do tworzenia ekranów.
Musisz ludziom wyjaśnić, co to są frameworki.
<laughs> To może ujmę to w ten sposób, że zmieniamy zupełnie sposób tworzenia ekranów w aplikacji mobilnej. Przechodzimy na SwiftUI w iOSie oraz Jetpack Compose na Androidzie. Jest to bardzo duża zmiana w wytwarzaniu właśnie tej aplikacji. Będziemy też tworzyć ją w oparciu o Design System, czyli w taki bardzo ustrukturyzowany sposób projektowania spójnych ekranów. Także bardzo fajne zmiany.
I tak jak mówiłem, dla nas naprawdę kluczowe jest, żeby dbać o rozwój tej aplikacji też technologiczny, żeby ona się nie zestarzała, żeby to był taki bardzo solidny fundament pod wszystkie przyszłościowe procesy.
Fajne hasło, żeby aplikacja się nie zestarzała. Rozumiem, 5G było pudłem, ale widzisz nową technologię, która wchodzi do tej aplikacji i ją zmienia diametralnie?
No tutaj na pewno jest dużo technologii, które mogą mieć wpływ w przyszłości na aplikacje mobilne. Na przykład sztuczna inteligencja, która coraz mocniej się rozwija, daje naprawdę bardzo ciekawe możliwości. Również boty, voice boty, także wirtualna rzeczywistość. Zresztą tu jako ciekawostkę powiem, że wirtualną rzeczywistość już kilka lat temu użyliśmy w aplikacji mobilnej w procesie lokaty urodzinowej. Również na hackathonie, który organizowaliśmy, została przez naszych pracowników stworzona aplikacja, która również wykorzystywała tą wirtualną rzeczywistość. Ona jest coraz mocniej wspierana teraz również natywnie, także daje bardzo ciekawe możliwości i cóż tu mogę dodać? No, na pewno trzymamy rękę na pulsie i będziemy pewnie analizować możliwości wykorzystania tego. Co jeszcze może dodam, że również jeżeli pojawiają się jakieś nowinki, takie jak Live Activity na przykład w Apple'u, my również staramy się to wykorzystywać, szukać jakiegoś business case'u, gdzie można by użyć tych nowych technologii i po prostu to robimy.
Tomek, z perspektywy biznesowej, klienci kochają takie rzeczy jak voiceboty, chatboty, automatyzację. Jak to działa?
No, nasi klienci kochają apki, które dają się kochać, więc my staramy się, żeby nasza aplikacja jak najbardziej była taką aplikacją.
Co musi być w aplikacji, aby klienci ją kochali?
To może odpowiem na to pytanie, nawiązując trochę do naszych celów strategicznych. Kluczowe dla nas, jako dla banku w nadchodzących latach, będzie digitalizacja naszych klientów, czyli pozyskiwanie tych, którzy jakby nie korzystają jeszcze z naszych kanałów zdalnych, oraz aktywizacja tych, którzy już korzystają, ale korzystają powiedzmy w małym stopniu, albo nie takim, jak byśmy oczekiwali. Takim naszym celem strategicznym jest, żeby pogłębić tą relację z klientem, żeby zapewnić mu tych wartościowych interakcji z aplikacją. I żeby to zrobić, nasza aplikacja musi spełniać pewne powiedzmy zasady, czy mieć określony zestaw funkcji, które te potrzeby klienta spełnią.
To teraz pytanie, nie wiem, czy do kogo, ale być może do obu z was. Banki się dynamicznie muszą rozwijać, żeby nadążyć za tym, co się dzieje dookoła nas, za tym rozwojem technologii. I na ile to, co dzieje się w bankowości, na ile ten rozwój w bankowości determinuje też rozwój e-commerce.
No, może ja odpowiem, tak? Ja myślę, że to nie tylko jest e-commerce, który wpływa nam na świat finansów i aplikacji bankowych, ale mamy też inne światy, takie jak światy fintechowe, czy właśnie świat sztucznej inteligencji, który bardzo mocno jakby wchodzi do naszego kanału.
Myślę, że takim przykładem pewnie najlepszym był, bo to też jakby jesteśmy, wspólnie wchodzimy w interakcję. Jakby my jako rynek bankowy dajemy do tego świata e-commerce dużo innowacji, na przykład związanych z płatnościami. Tu przykładem może być taki Blik, który tak naprawdę powstał właśnie dzięki temu, że banki wspólnie uzgodniły standard płatności. No i on się przyjął na rynku. Widzimy, że obecnie w płatnościach internetowych no to jest to dominująca forma płatności, tak, która wygryzła trochę karty. No i właśnie dzięki temu, że ta inicjatywa była wspólnie realizowana przez banki na rynku w Polsce, no to została zaadoptowana. No i tutaj podobnie mamy na przykład na rynku komunikatorów, tak, gdzie widzimy, że no ten kontakt za pomocą różnych czatów, komunikatorów, które są dostarczane przez duże podmioty, no wpływa na oczekiwania klientów, którzy też w taki sam sposób chcieliby się komunikować z bankiem. Też świat e-commerce uczy tego, że pewne usługi, produkty są łatwo dostępne, łatwe, prosto opisane, zrozumiałe i te zasady są dla klientów łatwe do przyjęcia i tego też oczekują od nas, od banków i od naszych serwisów.
No właśnie, powiedziałeś o tej natychmiastowości, prawda? Każdy z nas chciałby mieć wszystkie problemy rozwiązane tu, teraz i natychmiast. I chciałbym was obu zapytać teraz, gdzie jest centrum bankowości? To jest w oddziale, może na stronie internetowej, czy to właśnie jest ta aplikacja, o której rozwoju rozmawiamy?
Ja myślę, że tak naprawdę wszystkie te kanały są bardzo ważne i one wzajemnie się uzupełniają. Są osoby, które preferują korzystać z kanałów digitalowych, z aplikacji mobilnej czy strony internetowej. Są też osoby, pewnie głównie starsze, które jednak czują się bezpiecznie, jeżeli przyjdą do oddziału. Także uważam, że wszystkie te kanały się bardzo fajnie uzupełniają. Natomiast rzeczywiście od kilku lat obserwujemy bardzo dynamiczny boom klientów na aplikacje mobilne. Mamy obecnie ponad 2 miliony aktywnych klientów, którzy regularnie korzystają z tej aplikacji, logują się, wykonują różne operacje. Jakiś czas temu mieliśmy tylko kilkaset tysięcy, teraz jest to ponad 2 miliony. Te osoby logują się ponad 60 milionów razy miesięcznie do naszej aplikacji. To jest ponad 10 razy więcej w porównaniu na przykład do naszej strony internetowej, także nawet to pokazuje, jak dynamicznie to rośnie. Także no, tak nawet odpowiadając wprost na twoje pytanie, myślę, że to nawet nie jest tak, że aplikacja mobilna staje się centrum bankowości. Myślę, że ta aplikacja mobilna już jest centrum bankowości.
Tomek, twoje zdanie?
Tak, ja też miałem powiedzieć, że to jest aplikacja, ale również chciałem podkreślić, że inne kanały też pełnią bardzo ważną rolę. Jakby tutaj to nie jest tak, że to jest aplikacja zamiast jakiegoś kanału. No chociażby ten nasz oddział, on też pełni bardzo ważną rolę właśnie chociażby w takim wartościowym wsparciu w sytuacjach czy produktach, które są bardziej skomplikowane, Też w budowaniu relacji. Zresztą też dla wielu osób oddział to jest bank, jakby namacalnie, tak. Ten koncept aplikacji, wiadomo, jest tworzony od jakiegoś czasu, ale chyba jeszcze aż tak mocno nie spowodował, że bank równa się aplikacja, chociaż teraz ja myślę, że z powodzeniem możemy twierdzić, że my jesteśmy bankiem digitalowym i właśnie przez to, że większość funkcji, innowacji znajdujemy właśnie w kanale mobilnym, no to tam się znajdujemy jako bank.
Ja bym chciał was obu zapytać, jak wygląda ta praca na co dzień nad rozwojem aplikacji, gdzie powstają pomysły, jak długo trwa ich realizacja, czyli powiedzmy ktoś dzisiaj wpada na genialny pomysł i kiedy on zostanie wdrożony.
W pierwszych latach funkcjonowania kanałów zdalnych może faktycznie było tak, że nasze departamenty digitalowe skupiały się, głównie one skupiały się na rozwoju aplikacji mobilnej i kanałów zdalnych, jakby ta domena była nam przypisana. Obecnie widzimy, że właśnie w związku z tym, że stajemy się tym bankiem digitalowym, właściwie to już w dużym mierze staliśmy się, rola również innych obszarów i jednostek rośnie, no i ta wiedza kluczowa, którą tutaj wypracowaliśmy we współpracy z nami, między naszymi departamentami, no teraz musi być przekazana i te standardy, które gdzieś wspólnie wytworzyliśmy, no są taką podwaliną trochę dla dalszego rozwoju kanałów zdalnych. No i tutaj odnosząc się do pytania, skąd są pomysły, to tak naprawdę pomysły to są ludzie, myślę, że tak mogę odpowiedzieć. Ludzie specjaliści, którzy jakby nie tylko opiekują się danymi obszarami w kanałach zdalnych, ale też właśnie wyznaczają kierunek rozwoju tego produktu czy procesu, ale też współpracują z innymi osobami, które po prostu współtworzą te produkty, czyli projektanci, graficy, testerzy, deweloperzy, osoby odpowiedzialne za komunikację. No i tutaj od ludzi tak naprawdę pochodzi ta inicjatywa. Słuchamy też klientów, słuchamy też rynku, podpatrujemy rozwiązania, jakie są na rynku polskim, zagranicznym i staramy się je zaadoptować do naszej rzeczywistości. Ale myślę, że ludzie to też nasi regulatorzy, którzy, no my jesteśmy bankiem, więc tutaj regulatorzy regularnie zapewniają nam zestaw nowych funkcji i dostarczają nam pomysłów na rozwój naszych serwisów. A jeżeli chodzi o ten czas na realizację, no to oczywiście każda inicjatywa, to zależy od stopnia skomplikowania danej inicjatywy czy procesu, który chcemy wprowadzić, no i jest to naprawdę bardzo różne. Ja tylko może powiem, to może Robert rozwinie tę myśl, ale my naszą aplikację mobilną wydajemy co miesiąc nową, jakby w każdym wydaniu mamy zawsze wartościowe i nowe funkcje dla naszych klientów, a serwis internetowy wydajemy co 2 tygodnie, więc staramy się w takim krótkim czasie, żeby zawsze była dodatkowa wartość dla klientów.
Ja tutaj może dodam jeszcze do tego, co Tomek powiedział, że my właśnie pracujemy wspólnie nad tą aplikacją. Działamy zwinnie, pracujemy w Scrumie i za tym końcowym wynikiem, który trafia do klientów, Tak naprawdę stoi praca bardzo wielu osób. To są nie tylko moje zespoły, nie tylko zespoły Tomka, ale to jest również cała ta architektura banku, która jest gdzieś może trochę z tyłu, mniej widoczna, ale ona też składa się na ten końcowy wynik, który klient widzi, prawda? To jest bardzo dużo różnych systemów centralnych banku, które są zintegrowane z tą aplikacją. Także praca tych wszystkich osób również tutaj ma ogromne znaczenie. Pracując w Scrumie staramy się co 2 tygodnie po każdym sprincie dowieść jakąś wartość dla użytkownika i tutaj po każdym sprincie wypuszczamy tak zwaną wersję beta naszej aplikacji, gdzie testujemy już nasze wczesne, bardzo wczesne jeszcze wersje naszych procesów, produktów, które dostarczamy. Robimy piloty wewnętrzne, usprawniamy, udoskonalamy to jeszcze bardziej. I tak jak wspomniał Tomek, raz w miesiącu wydajemy tą wersję dla klientów, gdzie mogą już korzystać z tego finalnego efektu.
Tomek wspomniał o Bliku, a ja bym się chciał jeszcze zapytać was obu, a jak często Bank Millennium musi sięgnąć po wsparcie partnera w tworzeniu aplikacji?
We wcześniejszych latach faktycznie nasze podejście chyba było dość sztywne. Jakby tutaj skupialiśmy się na tym, żeby to nasze wewnętrzne zasoby tworzyły wszystkie opcje, funkcje, serwisy, które później dostarczaliśmy na potrzeby właśnie usług dla klientów, no i później je utrzymywali. Ale chyba w ostatnich latach coraz częściej wydaje mi się, że mamy tendencję do sięgania po najlepsze rozwiązania na rynku, już sprawdzone przez dostawców zewnętrznych, przećwiczone, po to, żeby oszczędzić czas trochę naszych zespołów.
To prawda. My z jednej strony mamy bardzo silnie rozwinięty software house, gdzie nasze zespoły, nasi pracownicy rozwijają in-house'owo rozwiązania bankowe, naszą aplikację natywną. Natomiast ostatnio coraz częściej korzystamy również ze wsparcia naszych partnerów technologicznych. Nasza aplikacja jest taką platformą mobilną, która również oferuje różne procesy, różne usługi, produkty, które są wynikiem naszej współpracy z partnerami technologicznymi, również z innych firm, gdzie robimy integrację naszej aplikacji, naszych rozwiązań z produktami, które dostarczają te firmy.
Trudno nie uciec od jeszcze jednej kwestii, jak rozmawiamy o rozwoju aplikacji mobilnych, od kwestii cyberbezpieczeństwa. Cyberoszuści tylko czyhają na jakieś potknięcie, czy oni są w stanie zablokować, zakłócić ten rozwój?
To jest bardzo ważny temat i dlatego my, tworząc aplikację mobilną, przede wszystkim staramy się tworzyć ją w podejściu tak zwanym security by design, czyli my nie czekamy z tymi aspektami bezpieczeństwa na sam koniec naszych prac, tylko staramy się zapewnić to bezpieczeństwo już na bardzo wczesnym etapie tworzenia danego produktu, czyli już na etapie takim koncepcyjnym, gdzie zastanawiamy się, w jaki sposób coś powinno działać. Tutaj odbywają się konsultacje z ekspertami od bezpieczeństwa po to, żeby ten proces, żeby te usługi były jak najlepiej również zrobione pod kątem bezpieczeństwa.
Również na etapie tworzenia architektury tych systemów informatycznych, również przy integracji, przy implementacji tej aplikacji mobilnej. Tutaj również bardzo blisko działamy z ekspertami od security. Natomiast pod koniec tego procesu, kiedy już mamy dany produkt wytworzony, wydewelopowany, robimy dodatkowo tak zwane testy penetracyjne bezpieczeństwa. My tutaj, współpracując z firmami, które specjalizują się w tym bezpieczeństwie oraz w łamaniu zabezpieczeń, organizujemy testy penetracyjne, gdzie te firmy starają się zhakować naszą aplikację, złamać te zabezpieczenia, zrobić jakieś podejrzane operacje. I w efekcie tego, na końcu tego ćwiczenia dostajemy od nich pewne wskazówki, gdzie są ewentualne jakieś luki, które warto byłoby poprawić czy usprawnić. I wtedy od razu działamy i jeszcze przed przekazaniem tego klientom my to usprawniamy, po to, żeby na końcu klient miał nie tylko fajny, dobry produkt, wartościowy, ale również, żeby to był produkt bezpieczny, bo tu musimy pamiętać, że mówimy o aplikacji bankowej. To nie jest pierwsza lepsza aplikacja ze sklepu, tylko aplikacja bankowa, gdzie działamy na pieniądzach klientów. Tu chodzi o finanse i przede wszystkim o bezpieczeństwo, żeby klienci czuli się bezpiecznie, korzystając z naszej aplikacji.
Bank Millennium ma powody do dumy. Pierwsze miejsce w kategorii bankowość zdalna w rankingu Przyjazny Bank Newsweeka. Pewnie się cieszycie, ale to też niesie ze sobą pewną odpowiedzialność.
Na pewno mamy powody do dumy. Ja tutaj dopowiem jeszcze, że dodatkowo byliśmy finalistami Mobile Trends Awards, byliśmy instytucją roku 2023, ale też byliśmy, czy jesteśmy najlepszym bankiem w Polsce według Global Finance, więc mamy powody do dumy, ale też no, to jest duża odpowiedzialność, bo nie możemy spocząć na laurach. Nasz apetyt na sukces jest duży, ale też oczekiwania klientów jakby również są duże w obecnym czasie. Najważniejsze jest, żeby bankowość mobilna jako kanał nie tylko budowała zaufanie klienta do banku, ale też budowała taką świadomość właśnie bycia niezawodnym, dostępnym w każdej chwili, dla każdego klienta i o każdym profilu, tak żeby te jego potrzeby były spełnione. Więc w nadchodzących latach na pewno przed nami duże wyzwania i biznesowe, i technologiczne i będziemy się z nimi mierzyć. Mamy też ambitne cele i myślę, że tutaj dzięki tym naszym wysokim standardom, które wypracowaliśmy, również w tej współpracy między naszymi departamentami, ale też z innymi jednostkami, no to dzięki tej współpracy będzie na pewno łatwiej je osiągnąć i tą jakość dla klientów będziemy mogli dostarczyć.
Wygrana w tak prestiżowych plebiscytach jak Ranking Newsweeka czy Mobile Trend Awards, Global Finance, to jest dla nas naprawdę ogromna satysfakcja. Jest to wynik ogromnego zaangażowania naszych zespołów. Tutaj ci ludzie wykonują kawał dobrej roboty, żeby ta aplikacja była doceniana przez klientów w sklepach. My widzimy też jak ona jest postrzegana przez klientów, jakie są opinie, jakie są ratingi w sklepach, ale również te prestiżowe nagrody. To jest dla nas ogromne wyróżnienie, wielka satysfakcja, ale też motywacja do dalszej pracy, bo wiemy, że weszliśmy na pewien poziom jakości z tą aplikacją, robimy wiele innowacyjnych projektów, wyznaczamy trendy w tym obszarze, ale też wiemy, jak dużo pracy jeszcze przed nami. My chcemy to robić jeszcze lepiej, chcemy jeszcze bardziej rozwijać tą aplikację, jeszcze bardziej ją udoskonalać i dostarczać klientom jak najlepszy produkt, z którego będą chcieli korzystać i będą widzieli w tym wielką wartość.
No to oby się nie zestarzała, <laughs> że wspomnę twoje słowa. Dziękuję panowie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Millennium Podcast dostępny jest na najpopularniejszych platformach: Apple Podcast, Google Podcast, Spotify oraz YouTube. Warto subskrybować, aby nie przegapić żadnego odcinka. Do usłyszenia.